Cześć wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę z tematem snu, który był dla mnie bardzo znaczący i chciałam Wam o tym opowiedzieć, bo myślę, że, że fajnie prezentował to, jak w życiu sobie działać, żeby coś przyciągnąć, ponieważ sny bardzo dużo nam mówią w ogóle o tym, co w nas siedzi. One też są dla nas takim procesem uzdrawiania. Tam dostajemy bardzo dużo informacji, przekazów, więc dobrze jest sobie pamiętać sny, zapisywać je i analizować. No i słuchajcie, ten sen był taki, że brałam udział w jakiejś konkurencji z kimś. To były jakieś zawody. To, oczywiście ten sen był w ogóle dziwny, ale taki zamysł to był jakiś zawodów, jakiegoś właśnie wchodzenia na szczyt, zdobywania jakichś szczytów i tam trzeba było jakieś konkurencje robić, coś tam trzeba było znaleźć tak jakby klucz, a ten, kto go znajdzie, no to zwycięży, wiadomo. Ale tym kluczem mogło być wszystko. Pamiętam, że szukałam tego klucza, nie wiedziałam, co to może być. Ktoś tam pod, po, podsunął jakiś pomysł, że to jest jakieś hasło, trzeba wypowiedzieć jakieś hasło. To ja próbowałam od kogoś uzyskać to hasło i, i nikt nie chciał tego hasła zdradzić oczywiście. Później coś tam gdzieś podsłyszałam, coś kombinowałam. Kto inny mówił, że tym kluczem jest co innego. I tak jakby było wśród tych zawodników takie niepełne informacje, co to ma być, co doprowadzi nas do tego zwycięstwa. I nagle taka scena, słuchajcie, na, na koniec tego snu, która oczywiście jest trochę oderwana od tego snu, ale ona jest jakby kluczowa. Pojawia się taki jakby kucharz i, i on do mnie mówi, to po prostu ugotuj to danie, które mam ci podać i jak mi pokażesz, jak to danie ma wyglądać, to ja ci je dostarczę, ja ci je dam, bo już będę wiedział, jak ty chcesz, jakie chcesz to danie. I wiecie, i tak z pozoru może się wydawać, że w ogóle dziwny sen, a jak sobie tak zanalizowałam, to się zorientowałam, że jakby w tej konkurencji, w tym śnie szukaliśmy klucza do tego, do tego sukcesu, do tego zwycięstwa, a tym kluczem jest to, żeby pokazać, co chcę, czyli wizualizacja. Jeżeli chcesz, żeby Wszechświat ci coś dał, jeżeli chcesz, żeby twoja podświadomość cię kierowała w stronę czegoś, czego, o czym marzysz, to pokaż, czego ty chcesz. Daj mi konkretnie, tak jak mówi ten kucharz, daj mi, zrób mi to danie, przygotuj mi to danie i ja będę wiedział wtedy, co ci podawać, co ci dawać. Czyli trochę tak właśnie odbieram, że przygotuj to, zrób to, zwizualizuj, jak to sobie szczegółowo rozpiszesz, wymyślisz, namalujesz, to wtedy będziesz w stanie to do siebie przyciągnąć, bo, bo już jakby w umyśle twoim powstała wizja tego, czyli już rozpoczął się proces kreacji w umyśle, a jak dodasz do tego uczucia, to już od razu twoje ciało wchodzi na takie wibracje, gdzie przyciąga do ciebie dokładnie tą wibrację, którą masz w sobie. A później e, oczywiście trzeba to przełożyć na działanie, bo samo się nie wydarzy. Są oczywiście kroki do, do realizacji tego marzenia, to jeżeli wykonasz już jakiś krok, pokażesz schemat, pokażesz proces, pokażesz działanie, które ci odpowiada, z którym czujesz się dobrze, czyli wyjdą twoje emocje na jaw, bo, bo zaczniesz to robić i już się będziesz jakby emocjonował tym, no to wtedy wszechświat ci to da, bo, bo będzie wiedział, co ci ma konkretnie dać. Więc no, no mega przekaz, bardzo mi utkwił w głowie, także bardzo polecam Wam sprecyzować Wasze marzenia, Wasze cele, to, co chcecie osiągnąć, ugotować danie, zrobić to, a do, do, dopóki masz to niesprecyzowane i sam nie wiesz, czego chcesz, to jak, ci, jak możesz to dostać? Także y, dzisiaj z takim przekazem przychodzę i, i może Wam coś podpowie dodatkowo. Także tyle na dzisiaj i do usłyszenia. Pa, pa.